No biegnij, kurwa.
Wszyscy tradują.
Może Frozen i moderator.
No, to będzie działało.
Ja sobie chwilę naciskam, ale zaraz idę już.
No super. Super piłkę kebab przepuścił. Nie interwenił. Kurwa, co ten bramkarz w ogóle robi? Ja pierdolę. Aha, karnego.
A z tego co widzę tutaj, to jest...
Patrzcie, co ten Rui Patricio zrobił.
Okej, zaraz to będzie dopiero.
<laughs> Co on odpierdolił?
Teraz jest sam na sam. Obronił, obronił.
<laughs>
Obronił, <laughs> co jest?
Wow! What?
I co on?
Co?
Jaki? Po co on faulował?
Co on zrobił?
Nie, no to...
I karny.
A i karny?
A, obronił karnego jebany, kurwa.
Od bohatera do zera, nie?
Nie, to się nadaje, nie? Tak jak ja mówiłem ten...
Może jeszcze kurwa obroni tego karnego.
No, obronił. Ja to...
Jeszcze masz opóźnienie.
O, jest.
On ci już gadał, że obronił.
Kujate za 1000 coins.
Ja wam, panowie, tak jak mówiłem, zrobię serię, co by było gdyby, albo jakieś testy kardi wrzucę tego.
What the fuck?
Wrzucę tą akcję.
Ten Patrice jest popierdoleńcem.